Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym na zadanie pod nazwą Piwna woonerfem, przebudowa ulicy Piwnej. Termin składania ofert upłynął w dniu dzisiejszym o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć. W terminie tym do zamawiającego wpłynęły dwie oferty. Kwota, którą zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, wynosi milion dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych brutto. Oferta numer jeden. P P U H Luxdom, spółka z o o, ulica Papieżka jedenaście, Włocławek. Cena oferty brutto dwa miliony sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Okres gwarancji i rękojmi na wykonane roboty budowlane dziewięćdziesiąt sześć miesięcy. Doświadczenie kierownika budowy, wykazane pięć zadań inwestycyjnych. Oferta numer dwa. Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Dawbud, Adam Iwański, ulica Barska dwanaście A, Włocławek.
Cena oferty brutto dwa miliony czterysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta złotych. Okres gwarancji i rękojmi na roboty budowlane dziewięćdziesiąt sześć miesięcy. Doświadczenie kierownika budowy, wykazane pięć zadań inwestycyjnych. Dziękujemy za udział w sesji otwarcia ofert.